Wisłą, nad Wisłą szeroką murarzy rozkwarzył się śpiew.
Dzień dobry, ja mam na imię Marcin, po mojej lewej stronie Marcin, a po prawej stronie pan Tomek.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Tomek jest już
Dzień dobry, dzień dobry.
lekko zmęczony, ponieważ siedzi tutaj od 8 rano i musi wysłuchiwać tego, co ja mam mu do powiedzenia. No, nie jest w stanie tego skomentować, ponieważ już został tak tym zmęczony. Ale to nie o mnie i nie o panu Tomku. Kolega Marcin jest nowohuckim Van Gogiem, jeżeli byście nie wiedzieli.
Był.
Przepraszam, byłby nowohuckim Van Gogiem. Może opowiesz tą niezwykle ciekawą historię, która oczywiście ma puentę. Ja może się odsunę w lewo, a Marcin będzie opowiadał.
Zbliżenie na ucho. Tutaj jest szyte. No, można powiedzieć doszyte prawie tutaj. To. O, elegancko. Tu jeszcze widać. Tu są ten. Chciałem podziękować tutaj chirurgowi z ostrego dyżuru szpitala żeromskiego, że bardzo dobrze mi to podszywał, elegancko.
Myślałem, że ja bym poszedł stąd w ogóle.
Po czym podkreślił, że mam szczęście, że trafiłem na trzeźwy i niezmęczony personel szpitala. Bardzo dziękuję.
Proszę cię, bez sensu, żeby tu było.
Dlaczego?
No, proszę bardzo, nie, nie, proszę, proszę.
Opowiadaj, opowiadaj.
A stało się to tak. Zajmuję się jakimiś tam remontami, lubię to robić, wymyślać sobie jakieś rzeczy, zbierać różne rzeczy, które mi wpadną w ręce i coś tam z nimi zrobić ciekawego. No i tak chciałem też zrobić z płytą OSB. Wziąłem szlifierkę kątową, zamontowałem tarczę do drewna, ściągnąłem osłonę, gdyż lepiej mi się pracuje bez osłony. A że nie miałem pieniędzy na maseczkę, która chroni od trocin, zawiązałem sobie szmatę. Podkreślam, że byłem już zmęczony. Pochylając się nad włączoną szlifierką kątową, ona zawinęła mi szmatę, poderwała szlifierkę kątową do góry, przyjąłem na ucho. Zawinęło się, odbiłem ręką jeszcze raz. No i stoję przed lustrem, patrzę się tak, chrząstka wisi tutaj, ucho wisi, leje się krew. Stwierdziłem, że obandażuję sam, że się zagoi jakoś. Ale jednak nie było szans, krwawienie było zbyt duże. Pojechałem, podszywali. Można by powiedzieć, że brakowało mi tyle od Van Gogha, ale tutaj też jest tętnica w sumie. Może bym się już nie męczył, ale jestem.
Przestrzegajcie przepisów BHP, nie wiążcie sobie szmatami twarzy, nie schylajcie się nad szlifierką bez obudowy, bo możecie stracić ucho.
Cóż mogę dodać? Zostańcie z nami posadzeni. Dziękuję serdecznie, panie Marcinie, za tą niezwykle...
Co? Co? Co?
<laughs> Dziękuję za tą pouczającą historię.
<laughs> Dobrze!
Zostańcie z nami posadzeni.
O nowej to hucie są słowa. I taka jest prosta, i taka jest piękna, i nowa jak huta jest nowa.